Aktualnie się zwiększa hejt.
No dobra, ale czy jakby, czy czujesz, że do zmiany jest potrzebne poparcie? W sensie, czy uważasz, że zawsze...
No oczywiście, że tak, a jak bez poparcia chcesz coś osiągnąć?
No a właśnie tu się mylisz, bo
Jesteś przecież nikim aktualnie. Jak się premier ma z tobą spotkać?
Solidarność kojarzysz na pewno, wszyscy kojarzymy Solidarność w tym kraju. W, parę dni temu Władysław Frasyniuk, jeden z liderów Solidarności, się wypowiedział do mediów i powiedział, że gdy oni protestowali, to też byli w mniejszości, tak jak ostatnie pokolenie. I ludzie wcale nie popierali Solidarności w tamtych czasach. Teraz o nich bardzo ciepło pamiętamy. O!
Hej, tam
Dzień dobry.
Dzień dobry.
po prawej jest operator Basuta.
Wobec pana nie prowadzę są czynności, jak widzę, może pan rozmawiać, bo tu wszyscy udają, że nie mogą.
Widzimy, widzę, się spotykamy z powrotem. Nie pan mnie poznaje? Byłem u pana.
W studiu, no tak, oczywiście, że tak, dlatego tak z przyczajki podszedłem, ale wam się dobrze
No, wiadomo.
A to, to już widzę, to już
rozmawiało, nie chcę przeszkadzać.
No, my rozmawiamy tutaj na...
widzę, to już nie pierwszy raz, śmiało. Witam serdecznie.
Witam, Żółwik.
Na czy na Kiku, na Twitchu?
Na
Ja chciałem powiedzieć, że nas Solidarności było trochę więcej jednak.
Okej. Okay. O, wiadomo, w, w pewnym momencie było dziesięć milionów ludzi, tak?
Przecież tu jakby podjechał jeden autobus i by się wypakował, to by było więcej ludzi.
Ale to są słowa Władysława Frasyniuka, który powiedział o tym, że porównał, to nie są moje słowa, nie? E, ostatnie pokolenie do Solidarności, że oba ruchy były w mniejszości.
Stanowski pisowi pies Stanowski.
I Solidarność w swoich czasach też wkurzała ludzi, sprawiała, że ludzie tracili nawet pracę. Nie, że się spóźniali, ale stracili e, pracę, no, byli, trafiali do więzienia, jakby to były e, poważne sprawy i nie, nie poparcie ruchu,
<laughs> Nie, nie mogę na to porównanie, przepraszam. To jest tak absurdalne porównanie, że jak, jak się...
ale to nie jest moje porównanie, tylko Władysława Frasyniuka.
Ja rozumiem, ale możemy Władysława Frasyniuka też wyśmiać w tym momencie. E, to jest tak absurdalne porównanie, że już można wszystko powiedzieć, naprawdę. Jak się mówi coś takiego, to można powiedzieć już wszystko.
Znaczy ja myślę, że jak się mówi takie rzeczy, to się mówi je z perspektywy osoby, która brała udział w tych wydarzeniach.
Solidarność wywróciła w Polsce komunizm.
Mogę, mogę telefon?
Wy nie zdołaliście zablokować jednej drogi.
Władysław